Tak wiele różnych rzeczy się zadziało, w zasadzie chyba w każdym z nas, bo w momencie, kiedy zostajemy sami ze sobą, to zadajemy sobie tysiące pytań, których wcześniej nie mieliśmy czasu i sposobności sobie zadać. Byłam z rodziną, z dzieckiem dwadzieścia cztery godziny na dobę i ja generalnie jestem dużo z rodziną i z dzieckiem, natomiast przy tego typu ekspozycji na siebie, no to przechodzi się naprawdę te wszystkie etapy, które no, rodzina i małżeństwo przechodzi, to się tak w skróconym jakimś okresie czasu przechodzi. I, i w sumie ja bardzo sobie chwalę ten okres pandemii, dlatego że, że wcześniej miałam bardzo dużo pracy, bardzo dużo jeżdżenia i, i potrzebowałam odpoczynku. I ta pandemia się akurat przytrafiła wtedy, kiedy ja bardzo potrzebowałam odpocząć. Teraz już w zasadzie <laughs> mogłabym wrócić do tej pracy, a nie mogę, więc teraz zaczyna się taki chyba trudny dla mnie okres. Teraz, kiedy już odpoczęłam, kiedy już sobie zapytałam się i odpowiedziałam sobie na tysiące pytań, teraz by się przydała właśnie um, taka możliwość realizacji tych wszystkich pomysłów. Ja robię wszystko, co w mojej mocy, żeby, żeby móc działać i pracować. I to mi trochę uspokaja, to znaczy nie jestem w stanie przekroczyć i przeskoczyć zewnętrznych okoliczności, a, a siedzenie w domu i zamartwianie się to nie jest sposób, bo to można się tylko pogrążyć, więc owszem, boję się, owszem, są takie momenty, gdzie myślę sobie, matko, i co teraz, i co dalej, tym bardziej, że mój mąż też jest aktorem i jesteśmy w podobnej sytuacji. Natomiast no, nie czuję, że to jest koniec świata po prostu.